Witam, dzisiaj chciałbym Wam pokazać ciekawego grzybka, którego możecie <clears throat> bardzo często spotkać w jakimś parku, na obrzeża, obrzeżach lasów, dróg. Jest to kępkowiec jasno-brązowy, dawniej znany jako podblaszek gromadny. Spójrzcie, co jest jego główną charakterystyczną rzeczą. Wyrasta w takich wiązkach, grupach. O, tu pokażę. W, w dolnej części właśnie te owocniki są wszystkie połączone. Tak wygląda od góry. Spójrzcie, białe trzony, jasne. Można powiedzieć, że to nie są jasne, tylko takie szarawe blaszki. To może pokażę na, tych owoc-, na tym owocniku. Ten odłożę, a no, na tym może się uda pokazać te blaszki. A? Trzon, jak widzicie, jasny. Brzegi podwinięte. Przy większych owocnikach mogą, może być ten kapelusz bardziej sfałdowany. Ja Wam tu pokażę, bo jest go naprawdę... Z grzybem, aha, właśnie jeszcze z grzybem jadalnym nie dodałem. Ponoć bardzo dobrym, nadaje się do zup, sosów. Ja Wam tutaj pokażę, jeszcze nie próbowałem, wczoraj zebrałem kilka owocników, ale że mam jeszcze e, zupę, więc nie próbowałem, ale obowiązkowo spróbuję tego. E, także te owocniki na pewno zabieram, ale pokażę Wam, e, jak ludzie tutaj z nimi się obchodzą. Spójrzcie, on tak wyrasta gromadnie. Żeby Wam zademonstrować, ile go tutaj jest. Zobaczcie, jak on tu wyrasta. Czyli ta stara nazwa podblaszek gromadny taka dosyć fajna była. Chociaż kępkowiec, no też kępami rośnie, więc też pasuje. Spójrzcie, no to po prostu ktoś sobie urządził zabawę w deptanie go. Więc proszę tych, co to robią i deptają te grzyby, niszczą. Nie niszczcie, może ktoś akurat lubi tego grzyba i, zbier- i go je. Więc spójrzcie, ile go tutaj jest. Naprawdę jest go tutaj sporo. A, jako ciekawostkę Wam jeszcze pokażę to, co mówiłem w Jaworznie. To już poznajecie. Tego grzybka już poznajecie. Pokazywałem Wam. Grzybek leczniczy. No a tutaj spójrzcie jeszcze. Tyle dobra. Można spróbować. No jest go pełno. Taki dłuższy filmik, ale tylko dlatego, że chciałem pokazać, ile tego grzybku, tych grzybków jest, a jak są niszczone. Pozdrawiam.